Jeden jeden.
Dwa jeden.
Jeden jeden.
Jeden jeden. Jeden jeden.
Jeden jeden.
Remis.
Remis.
Remis. Wygrana.
Remis.
Jeden jeden.
Stawiam na remis.
Nadzieje są, no sądzę, że powinno być dobrze. Jeżeli wszyscy zagramy tak jak ostatni mecz ligowy, no to sądzę, że będzie dobrze. No a moje osobiste, chciałbym strzelić bramkę.
Przyszedłem z, z gdańskiego Stoczniowca. Uważam, w drużynie koledzy mnie bardzo dobrze przyjęli i na razie nie żałuję. No, ciężko będzie tam wygrać.
Kapitan Chabrowski i załoga samolotu życzą zwycięstwa.
Nasz zespół jest bardzo młody i taki mecz w ramach Pucharu Zdobywców Pucharów i jeszcze z takim przeciwnikiem jak Juventus stwarza szansę wszystkim. Będzie to dla mnie wielkie przeżycie.
Zbyszek Boniek jest też z Bydgoszczy, tak jak i ja. To jeszcze sporo brakuje, no, świadczy o tym, w jakiej klasie gram. Trzeba popracować nad sobą jeszcze.
Będzie to świetna okazja do sprawdzenia się, czy rzeczywiście to są aż tak wielcy piłkarze, że nie, nie sprostamy, czy po prostu są to tak samo normalni ludzie jak my, no, a że po prostu ułożyło się troszeczkę inaczej w życiu. Traktują nas tutaj, jak zresztą czytaliśmy i macie na to dowody, jak Kopciuszka. Napisano, przyjechała drużyna kelnerów, ślusarzy. Uważam, że na, na boisku udowodnimy rzeczywiście, czy jesteśmy piekarzami, czy piłkarzami. Będzie to okazja świetna do udowodnienia, tak zarówno im, jak i sobie.
Ośmieszyć się nie damy tam. Obrońcy nie są takimi orłami znowu, żeby tam się bać ich, nie?
Cały czas wierzyłem w to, iż jesteśmy coś w stanie zrobić. Myślę, że będzie dobrze.
Nie mam ten. No wydaje się mi, że dużo nie odbiegam od nich, tylko oni są bardziej przereklamowani.
Stadion we Wrzeszczu wita swoją drużynę po meczu w Turynie. Za dziesięć dni rewanż.
Ja pamiętam, jak sam grałem. Obojętnie, która z drużyn polskich pierwszej ligi by była, to tam czwórka, piątka też leci, nie?
Bo wie pan, w końcu czy przegrali, czy wygrali, nie o to chodzi. W sumie jest ważne jest zainteresowanie, że, że <laughs> wie pan, ludzie chcą obejrzeć. A w końcu dlaczego tylko Gdańsk?
Mnie zależy na biletach dla przedsiębiorstwa. To dla mnie nie jest porażka. Wyszli z twarzą w każdym razie. Co, co teraz robić, bo no przecież powieszył mnie w pracy. No tym bardziej, że ja byłem zawodnikiem Lechii, co prawda w kolarskiej sekcji, ale szef mnie napila, mówi, myśmy ci dawali urlopy na zawody, a teraz ty masz bilety, nie załatwił się pan. Dla mnie też głupia sprawa.
Bilet sześćset złotych kosztuje.
Może nawet tysiąc kosztować. Dla kibica to to jest tysiąc złotych.
Moim zdaniem to co najmniej z piętnaście tysięcy powinno być w sprzedaży dla tych wiernych kibiców, a resztę to niech sobie wezmą zakłady pracy.
Żartuje pan. No coś podobnego. Pan wie, co tu będzie, ojej, pan wie, co tu będzie. Urwanie głowy, to przecież ludzie jeżdżą, przecież byliśmy wszędzie prawie na każdym meczu Lechii, cholera, autobusem.
Mecz. Zapotrzebowanie na bilety jest duże, dziewięćdziesiąt tysięcy, rośnie stale, a miejsc, jak wiadomo, jest trzydzieści tysięcy. Wobec tego uznaliśmy, że dwadzieścia pięć tysięcy rozprowadzimy w formie zorganizowanej dla dużych zakładów pracy i przedsiębiorstw budowlanych, a około pięć tysięcy w wolnej sprzedaży dla kibiców, przede wszystkim ze środowiska młodzieży szkolnej i studenckiej.